Cześć, witam Was w kolejnym perukowym filmie. Dzisiaj Q and A, czyli odpowiedzi na wszystkie Wasze pytania, na które jeszcze nie odpowiedziałam. Powstał już film o tym, jak przyklejać perukę, jak ją dostosować, co z nią zrobić, jak w ogóle ją, ją się kupi i jak to zrobić, żeby to tak tutaj leżało i żeby nic nie było widać. Jest o tym film. Jest też film o całej mojej kolekcji peruk, ile za nie zapłaciłam, skąd one są i historia każdej z niej. Dzisiaj po prostu cała reszta Waszych zagadnień w tym temacie. Dlaczego zdecydowałaś się nosić peruki? Wydaje mi się, że ludzi interesują twoje naturalne włosy, dlatego że prawie na każdym filmie masz jakąś perukę i po prostu my jako widzowie zastanawiamy się, dlaczego je nosisz, a nie pokazujesz swoich własnych włosów. Bo peruki są po prostu cudowne. To, e, e, myślę, że to pytanie em, początkowo było trudne dla mnie do zrozumienia, dlaczego się tym wi- wy widzowie tak interesujecie, bo nie rozumiałam, dlaczego można nie... nie Hmm, nie zrozumieć tego, dla, dla, że to jest dla mnie mega wybawienie. To jest dla mnie... Y, tak, tak jakbyście przez wiele lat miały albo mieli e, właśnie z czymś, e, z czymś problem i nagle ktoś przyszedł i mówi, zobacz, tutaj to jest to, naucz się tego robić, jak się tego nauczysz robić, czyli zakładanie, ogarniania tych wszystkich perułek, to nagle twój jeden z problemów, który masz na co dzień, się po prostu rozwiąże. Dla mnie to jest mega wybawienie. Mega wybawienie od kompleksu, który miałam od lat i od tematu, na który ludzie uwielbiają rozmawiać, e, a to jest dla mnie normalne, że boli mnie to, kiedy tego słucham. Boli mnie, kiedy ludzie rozmawiają o moich włosach i przypisują mi na przykład choroby. Boli mnie, kiedy ludzie mówią o moich włosach w kontekście, że o nie nie dbam, albo to, co robię, robi im krzywdę, co nie jest w ogóle prawdą, bo ja próbowałam robić z nimi wszystko, co jest dla nich dobre, ale genetycznie po prostu moje włosy są słabe i liche. Nigdy nie będą wyglądały dobrze. Nigdy. Taki jest fakt. Ale ja mogę wyglądać dobrze i czuć się znakomicie, nakładając perukę. Dla mnie, dla mnie to jest znacznie więcej niż możliwość posiadania właśnie mocnych włosów, których i tak nie mogłabym posiadać, bo na przykład do takiego przeszczepu się nie kwalifikuje mój przypadek zupełnie. E, więc nawet jeśli takie hardkorowe metody, to w ogóle u mnie odpadają. Więc e, dla mnie to jest więcej niż posiadanie sama w sobie fajnych włosów, bo, bo ja mogę posiadać dokładnie takie włosy, jakie bym wymarzyła i to jeszcze w wielu wersjach, czyli mogę mieć każdego dnia, czy na, każdy, na każdą moją zachciankę inne włosy, dokładnie takie, jakie sobie wymarzę. Tego nigdy nie mogłabym mieć, mając po prostu jedne włosy, bo nie da się ich na przykład zafarbować i utrzymać na taki niebieski kolor, bo to je totalnie niszczy, a potem na przykład na czerwony. No nie ma takiej opcji. Z perukami jest to, to wszystko. Dla mnie to są nieograniczone, cudowne możliwości. Ja się dzięki nim czuję po prostu doskonale. Co nosisz częściej? Własne włosy czy peruki?
Bo jeśli peruki, to czemu własnych włosów nie ściachasz do wygodnego stopnia długości? Nie myślałam o tym w ten sposób, ale rozumiem, dlaczego to może zastanawiać kogoś, yy, taki sposób myślenia. Ja bardzo łatwo mogę swoje włosy ukryć pod peruką i to w ogóle dla mnie nie jest żaden problem, bo o zaplecenie ich pod spodem, tak jak widzieliście w filmie, gdzie to robiłam, zajmuje mi dosłownie dwie trzy minuty, więc to jest naprawdę luz. A ja lubię mieć swoje włosy ścięte mniej więcej na boba i pofarbowane na um, jakiś tam około um, rudy kolor, bo po prostu w tym się czuję bardzo dobrze. I jak często noszę peruki, a jak często moje własne włosy? Mniej więcej pół na pół, czyli mniej więcej ze trzy cztery dni w tygodniu noszę peruki i trzy cztery dni noszę swoje włosy. Po prostu zależy od moich aktywności i od moich zachcianek. Czy ćwiczyłaś naklejanie peruk na Wojtku? Nie. Nie, niestety to nie dałoby rady, w sensie w ogóle Wojtek bardzo dobrze wygląda w niektórych moich perukach. Słuchajcie, w mojej czerwonej Arielce. Mm, nie chcę nic mówić, ale naprawdę doskonale. Ym, nie ćwiczyłam na Wojtku, bo jednak to jest coś, co trzeba ćwiczyć samej, samemu na sobie, samej na sobie, bo zupełnie inaczej to się robi samej na sobie niż na kimś. No na sobie jest trudniej, więc trzeba jednak wypracować tą drogę, tę drogę. Co gdy ktoś ma niskie czoło, wtedy siatkę nakleja się na włosy? Tak, wtedy siatkę nakleja się równo z linią włosów. Na początku są baby hairy i tak samo na siatce na początku są baby hairy i tak się przykleja jedno w drugie. Osoby z wyższym czołem też mogą wyżej przykleić tą perukę, jednak przez to, że mam wyższe, mogę to zrobić niżej i przykleić do samej skóry, nie w miejscu, gdzie mam włosy. Ja uważam to za bardzo wygodne, ale to nie jest żaden przymus. Czy od kleju do peruk pojawiły się u Ciebie jakieś problemy skórne na linii włosów? Nie, nic takiego nie zauważyłam. Nic się nie dzieje, mimo że mam naprawdę bardzo wrażliwą skórę. Kleju, który używam, a tak naprawdę preparatu do stylizacji włosów, bo to jest to, yy, używa się w małej ilości i to jest coś, co jest na bazie wodnej, więc to trzyma mocno tą perukę, ja to czuję na skórze, ale nie podrażnia to mojej skóry i nawet po odklejeniu nie mam żadnych takich e, czerwonych plam, przebarwień, wiecie, nic się zupełnie nie dzieje, jest git. Czy myjesz peruki? No tak, trzeba myć te peruki. Na pewno nie trzeba robić tego tak często, jak myje się własną głowę, bo one się po prostu tak bardzo nie brudzą, ale to jest normalne, że kiedy wychodzimy z nimi na zewnątrz, są jakieś różne zapachy, tu się trochę poczochra, tam trochę potarga, tu trochę się jakimś lakierem wystylizuje i to wszystko, wszystko jak się kumuluje, plus jeszcze tutaj yy, pobrudzona siatka, no to oczywiście, że trzeba je myć. Ale nie zawsze trzeba je myć tak full. Ja najczęściej myję przód od przyklejania, bo on się najbardziej brudzi, a raz na jakiś czas dopiero ta peruka jest myta tak w całości. No i to, co najważniejsze w myciu, to po prostu trzeba ją założyć na główkę i myć bardzo delikatnie, też przeczesując włosy cały czas szczotką, tak delikatnie rozczesując, można powiedzieć, szampon i nakładając też odżywkę i zostawiając na nich odżywkę, bo takie włosy uwielbiają, prawdziwe włosy na peruce kochają odżywki. Wszystkie. Jak przechowywać i pielęgnować peruki?
Przechowywać najlepiej na główkach, takie, że one sobie spokojnie spoczywają, w żaden sposób się nie rozciągają, naciągają, nie deformują. To jest dla nich najlepszy po prostu sposób. Różne główki. Ja kupuję takie, słuchajcie, bo nie ma takich jakby głów pod peruki, tylko to są um, manekiny pod y, czapki do sklepów albo szalików. Wiecie, takie ludzkie głowy. I, i, i one są najfajniejsze, nie kosztują dużo i to całkiem spoko wygląda. Jeśli chodzi o samą pielęgnację włosów, to oprócz nakładania oczywiście bardzo odżywczych odżywek, to takie włosy uwielbiają wszystkie takie olejkowe, olejkowate odżywki. Ja używam takiemu, takiego e, odżywczego olejku makadamia, który też widziałam, polecały dziewczyny z zagranicy, które są perukowymi freakami i on bardzo dobrze się sprawdza. To jest taki olejek, który rozprowadzam na dłoniach i potem wczesuję we włosy i takie włosy tego typu nie mogą się aż napić do syta takiego olejku. Dzięki niemu są e, gładsze, mniej się łamią, e, są e, bardziej takie lśniące, no po prostu są zdrowsze i szczęśliwsze. To jest ten sposób tej pielęgnacji. Peruka a deszcz. Wilgoć. Co z nią w sytuacjach, skoro żel Got to Be rozpuszcza się pod wpływem wody? Musiałoby naprawdę strasznie mocno lać, żeby wam aż rozpuściło całe tutaj to wszystko, żeby ta peruka wam puściła. Ale przy takim małym deszczu yy, lub krótkim wyjściu na deszcz, jakiejś tam wilgotności, wysokiej powietrza, ja nie miałam żadnego problemu z odklejaniem. Nic mi się takiego nie zdarzyło. Jak utrzymuje się kolor włosów na peruce? Przez to, że te włosy myje się rzadziej niż naturalne włosy, to kolor spiera się z nich znacznie mniej. Ale spiera się i można je farbować, podfarbowywać, podkoloryzowywać. Ja jednak to oddaję fryzjerom do roboty, bo totalnie wiem, że mogłabym je zniszczyć, a to jest za droga inwestycja, żeby to zniszczyć, więc wolę raz na jakiś czas, ale naprawdę super rzadko trzeba to zrobić, a czasami nawet nie, że trzeba, tylko po prostu chce się zmodyfikować, zmienić swoją perukę, a że to są naturalne włosy i reagują na natural-, na, na, reagują na farby dokładnie tak jak nasze włosy, no to właśnie daję fryzjerom, żeby było na pewno git. Na ile można modelować peruki? Dokładnie tak jak wasze włosy, z tym, że jeszcze lepiej tak naprawdę, bo to są włosy, które są spreparowane i łatwiej się stylizują. Na przykład jak się prostują, to się na dłużej prostują. Jak je, jak je kręcicie, to się super kręcą. Wiecie, po prostu to są bardzo podatne włosy, które są grube, fajne i po prostu porządne. Więc jak się je stylizuje, to to jest to bardzo przyjemne. Pytanie jeszcze jest o stylizację. Czy peruki można stylizować na mokro zamiast na ciepło? Chodzi tutaj o e, mocne loki w stylu lat pięćdziesiątych. Bez problemu można tak zrobić. Ja tego nie robiłam, bo to nie jest fryzura, którą ja lubię nosić, ale widziałam wielu stylistów, którzy właśnie robią w ten sposób peruki, czy mi były niektóre peruki tak robione, jak przygotowywane były do sesji. Nie ma problemu, można tak robić. Oczywiście mówię tutaj o tych z włosów naturalnych. Tak.
Tak. Włosów naturalnych bez problemu można stylizować, można robić co się chce. Te z syntetycznych możliwości są małe, są bardzo ograniczone. Czy peruki niszczą się tak jak włosy? Po jakim czasie od zakupu? To zależy od tego, jak często ją nosicie i jak o nią dbacie. Więc im rzadsze noszenie, tym się mniej zużywa. Im I jeśli nie dbacie o nie, no to też się bardziej zużywają. I to widzę bardzo dużą różnicę właśnie o używanie tego olejku z makadamia, czy przechowywanie je w odpowiedni sposób. To wszystko robi różnicę, tak jak po prostu zwykłym włosom. Tak samo jak macie, nie wiem, sweter, nie wiem, z naturalnych tkanin, takich jak wełna, to, to jakby to wszystko też jest logiczne. Ale to jest coś, co powinno i może spokojnie posłużyć na kilka ładnych lat regularnego noszenia. Bardzo często zadawane pytanie, jak się mają moje włosy? Jaka jest kondycja moich włosów? Czy są gorsze, lepsze, takie same od kiedy nosiłam perukę? I powiem wam, że kiedy y, jakieś y, półtorej roku temu postanowiłam regularnie naprawdę nosić peruki, to zastanawiałam się w swojej głowie, ciekawe co z moimi włosami będzie. Myśl, wtedy zakładałam, że będzie z nimi lepiej, bo przestanę przecież je regularnie farbować, przestanę je też y, w ogóle stylizować, jakkolwiek, że one przestaną mieć jakikolwiek związek y, z czymkolwiek ciepłym i z jakąkolwiek chemią do stylizacji, plus przez ostatnie półtorej roku farbowałam je trzy razy, czyli raz na pół roku, a kiedyś robiłam to regularnie co pięć tygodni. I wiecie co? Nic się kompletnie nie zmieniło, oprócz tego, że moje włosy trochę mniej się przetłuszczają. Po prostu mniej się zaczęły przetłuszczać, yy, a no jakby no nie ma, nie ma różnicy. Co jest potwierdzeniem tego, bo moja fryzjerka mówiła, że nie poczuje różnicy za dużo. E, tak ona obstawiała, bo mówiła, że farby, które używa na mnie, są specjalnymi farbami, które nie działają w sposób chemiczny, właśnie rozszerzając łuskę włosa, wnikając w, w niego i wpływając na strukturę, tylko oklejając włosy fizycznie. Więc nic się nie zmieniło. Jest ich tyle samo, są w takiej samej kondycji jak były, wszystko jest po prostu git. Czy śpiąc w perukach nie obawiasz się, że szybciej się zniszczą? Czy nie byłoby lepiej odstawić na noc na, na półkę? I wiecie co? Ym, też się nad tym zastanawiałam kiedyś i posłuchałam wielu ludzi, bo też zadałam im dokładnie to pytanie i sama mam bardzo podobną obserwację. Peruki najbardziej niszczą się od przyklejania. Czyli jeśli codziennie bym zdejmowała i codziennie przyklejała tą samą, to niszczyłaby się ta linia, która jest bez, jakby bezpowrotna. Nie da się w tak idealny, piękny sposób odnowić y, tego elementu tak samo jak on wygląda, kiedy jest po raz pierwszy zrobiony. Po prostu ja nie znam takiej możliwości, takiej metody, mimo że mm, jestem cały czas w kontakcie z ludźmi, którzy je autentycznie robią swoimi rękoma. A y, czy, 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 czy one się niszczą podczas spania? Tak jak włosy odrobinę mogą się kołtunić, ale ja wypracowałam takie, można, pozycje lub w taki sposób zaplatam delikatnie włosy, na przykład yy, Robię je w małe kitki, delikatnie upinam albo warkocz daję, tak jak zwykłe włosy, po to właśnie, żeby się nie kotłasiły, żeby się właśnie nie niszczyły. Prosta sprawa. Bardzo dobre pytanie, czy peruki są uniwersalne rozmiarowo? Czy musisz podawać wymiar swojej głowy? No i powiem Wam, że to zależy od miejsca, gdzie kupujecie, ale w większości rozmiary są. Albo, um, bo to zależy od tego, jaka jest konstrukcja tego wpinania, przypinania i czy jest gumka i tak dalej. Niektórzy robią taką konstrukcję, że mają um, takie gumeczki, które tutaj ściągają całą siatkę. I możecie je bliżej lub dalej zahaczyć, przez co modyfikujecie rozmiar i można powiedzieć, że one są wtedy w miarę uniwersalne, ale są tacy twórcy peruk, którzy robią je w wersji small, medium, large i robicie pomiary głowy i dzięki temu wiecie, którą jesteście rozmiarówką. To jest naprawdę ważne, bo nasze głowy mocno się różnią od siebie rozmiarem i też do tego rozmiarowania bardzo ważne jest to, gdzie i ile macie tych swoich włosów, bo wasze wła- własne włosy, jeśli są mm, duże i macie ich dużo, to jeśli je zepniecie, to one też liczą się do tej objętości, więc to też jest bardzo ważne. Ja jak patrzyłam, to zwykle jestem e, medium large, moja głowa, także e, nie ze względu na włosy, tylko ze względu na dużą czachę. Odsyłam Was oczywiście do moich dwóch filmów, czyli jak przyklejać perukę i o całej mojej kolekcji peruk, skąd one się wzięły, ile kosztowały. A Was zachęcam do pisania w komentarzach e, pytań, zagadnień lub e, może e, właśnie powodów stworzenia kolejnego odcinku związanego właśnie z włosami mniej lub bardziej sztucznymi. Cześć!